You on my mind. See both sides of the 12, see both sides of the L.
Ojoj. Spadnie pier, coś tak czuję. 3 seta? Odda w ogóle już jakąś legę? Jestem ślepy, go nie widzę tu nigdzie. Ta, Pierek na maga odda. Będę się kupić za walutę błogo 120% z expa, bo kamyka nie opłaca mi się. Jest błogo? O! No nie warto ryzykować z F, żeby się ktoś nie wywalił.
No ale... Aha.
Jest! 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 Kurwa jest! O kurwa mać!
A co tu się...
Drugie i potem pierwsze.
No nie, no i weszło dwóch tropów, czterech tropów, ja zabiję się.
Poszedł. <laughs> Wszyscy trofy.
<laughs> Ja pierdolę.
Każdy trof na serwerze wszedł.
Jedno miejsce. Wołaj szybko nafa.
Kurwa, 100% napierek, co ty mówisz?
Aha.
Jest.
Barmusel bił na dychę. Ty, to. Ty masz 100% napierek, Oli ma 100% napierek.
Nie, Ola iksuje, każdy ma procent na maga.
No.
W sensie Oli, Oliwia.
A, nie, Domarat. A, dobra. To jest Domarat, myślałem, że jest Ola. Powiedziałem 1M. Kurwa, ma 100% tym magiem.
<laughs> Jaka trzecia linia? Potnę się.
Czekajcie, już klikam.
Ja pierdolę, ale strzelcy, kurwa, Alterejer, każdy z deszczu wali. Ona shota by dostał ten Titan.
Nie. 25% na tropa.
<laughs>
<laughs> Kiedy aura na 10? O, o.
Oho.
A tu wszyscy F da. Dobra, Tiruel nie.
Znaczy no wszyscy. O kurwa. Kurwa, co on zrobił?
Oj, Vincent Pitt.
Ktoś uleczył za zero. Oho, on nie ma... On ma rekę?
O.
Ty! Jest!
Na
Oli!
<laughs>
Masz 100%!
<laughs>
100% masz!
Kurde, ten Pierek fajne staty, tylko ten bonus.
Nie bonus, kurwa, jak staty?
Bonus.
Ale... Nie masz obniżki uniku do bloku.
To, ale to se możesz wylosować.